W ramach cyklu spotkań o siedmiu grzechach głównych proponuję, żebyśmy co miesiąc przyglądali się jednemu grzechowi głównemu, po to, żeby go w sobie zdemaskować, odkryć jego takie źródło, korzeń czy przyczynę, żeby go wyznać przy spowiedzi, wyrzec się go, a później, żeby przez cały miesiąc podjąć pracę nad sobą zgodnie z taką zasadą świętego Ignacego, zasadą agere contra, czyli jakby działać przeciw, można powiedzieć działać w poprzek temu grzechowi. Polega to na tym, że w sposób świadomy staramy się wypracować w sobie cnotę, która jest przeciwna temu grzechowi czy tej wadzie. To taka, można powiedzieć, praca w sposób pozytywny, czyli nie tylko napinam się, mówiąc sobie, nie będę taki, nie będę tego robił, nie będę tak myślał, ale postanawiam, będę inny. Chcę być taki. Będę pracował nad tym, żeby ta cnota stała się moją, moją cnotą, moją cechą. A miesiąc to wydaje się, że jest bardzo dobry czas na to, żeby już taką cnotę w sposób dość konkretny w swoje życie wprowadzić. Dzisiaj pycha. Czym jest pycha? Jest to pewna postawa, postawa, którą, można powiedzieć, nosimy w swoim sercu. Nie zawsze jest wyrażana na zewnątrz. Czasami widać po kimś, że jest pyszny, ale często jest tak, że nawet uważamy kogoś za bardzo pokornego, a wewnątrz w swoim sercu nosi pychę, grzeszy pychą. Czasem przejawia się w konkretnych czynach, a czasem jest bardzo dobrze tak zamaskowana, zakamuflowana. Pycha jest o tyle zdradliwa, dlatego jest też pierwszym z grzechów głównych, bo potrafi skazić każde dobro. Potrafi dotknąć każdego. W księdze Izajasza w sześćdziesiątym czwartym rozdziale, w piątym wersecie jest takie zdanie, że nasze dobre czyny stały się jak skrwawiona szmata. Pycha z powodu tego, że dotyka naszej głębi, naszych intencji, naszych motywacji, potrafi właśnie zanieczyścić, skazić, czy nawet zamienić w pewien sposób w grzeszne działanie dobro, które, które jakby na zewnątrz robimy czy wyrażamy. Najkrócej mówiąc, pycha to jest takie postawienie siebie w centrum przy jednoczesnym życiu w kłamstwie, w zakłamaniu, w zakłamanym, zafałszowanym obrazie siebie, obrazie Boga, obrazie też ludzi, którzy są dookoła nas. To jest też taki upór w tym, że musi być po mojemu. I zacznijmy może od tego, co jest źródłem pychy, bo to jest ciekawe, takie dość paradoksalne nawet, bo nieraz tak potocznie mówimy, że człowiek pyszny to taki kochający siebie, zakochany w sobie. O ile stwierdzenie zakochany w sobie jeszcze może mieć jakiś sens, to na pewno o kimś pysznym nie możemy powiedzieć, że to jest ktoś, kto naprawdę siebie kocha. Bo czy kocha siebie ktoś, czy kocha kogoś, może tak popatrzmy. Czy kocham kogoś, jeżeli mu mówię, musisz być najlepszy? Czy kocham kogoś, jeżeli mu mówię, nie masz prawa popełnić błędu? Ty zawsze masz rację, ty nigdy się nie mylisz. Wszyscy muszą zawsze ciebie słuchać.
Czy to jest przejaw miłości? No nie. Jeżeli grzeszymy pychą, to to wynika z tego, że nie potrafimy jeszcze do końca siebie pokochać. Bardzo często pycha właśnie wiąże się z takim odrzuceniem siebie. Nie potrafię pokochać swoich słabości, swoich, siebie ze swoimi słabościami, tak chciałem powiedzieć. Nie potrafię siebie pokochać z grzechami, które kiedyś popełniłem. Więc źródłem pychy jest nieuporządkowana tutaj relacja z samym sobą. Więcej jeszcze o tym powiemy w dalszej części tego spotkania. Ale wróćmy do tego, czym jest pycha, czy takie konkretne przykłady. Przykłady, które może pomogą nam odkryć to, że, że może jednak gdzieś ten grzech nas także dotyka. W relacji z innymi to jest właśnie to takie myślenie czy mówienie: jestem najlepszy, muszę być najlepszy. I to często wiąże się z takim uogólnianiem. To znaczy, mam prawo być w czymś lepszy i na pewno tak jest. Są rzeczy, są pewne przestrzenie, w których jesteś lepszy czy lepsza od kogoś. I mogę to widzieć, mogę to nazywać, mogę o tym mówić też w pewnych sytuacjach. Jeżeli nie gardzę nikim, nikogo z tego powodu jakoś tak nie, nie wiem, nie poniżam, to okej. Dobrze jest widzieć swoje mocne strony. Dobrze jest wiedzieć, że sobie z czymś dobrze radzimy. Ale pycha pojawia się wtedy, kiedy z powodu tego, że w czymś jesteśmy dobrzy, zaczynamy uważać, że w związku z tym jesteśmy ogólnie lepsi. Nie, że na przykład lepiej gram na gitarze niż ktoś, albo po prostu bardzo dobrze gram na gitarze i sam się tego nauczyłem, więc jestem z tego dumny. Ale twierdzenie, skoro bardzo dobrze gram na gitarze, to jestem, jestem najlepszy. Ci, którzy nie potrafią grać na gitarze, którzy nie mają słuchu muzycznego, są zupełnie do niczego. Nie są w ogóle godni tego, żeby z nimi nawiązywać jakiś kontakt, bo, bo, bo się nie znają na muzyce, tak? Bo ich interesuje co innego, co moim zdaniem jest bardzo mało ważne. To jest oczywiście tylko przykład, ale, ale, ale zobaczmy, że tutaj każda, naprawdę każda przestrzeń naszego życia może stać się przedmiotem takiego uogólnienia i w związku z tym pychy. Jestem bogaty, więc gardzę tymi, którzy są biedni. Więc uważam siebie za lepszego, bo mam piękniejszy dom. Jestem zdrowy, wysportowany, jestem, nie wiem, jestem piękna, więc uważam siebie za lepszą. Więc gardzę tymi, którzy, którzy mają mniej, którzy gorzej wyglądają, którzy mają mniej jakichś zalet. Więcej się modlę, należę do tej wspólnoty. Do tej wspólnoty, więc jestem kimś. A ci, co należą do tamtej wspólnoty, ci, co się nie modlą, ci, co głosują na tamtą partię polityczną, to, to z nimi nie warto w ogóle rozmawiać. Oni są gorsi, bo, yy, tak, bo, bo, bo zrobili coś, czy wybrali coś, co moim zdaniem jest złe. Nawet jeżeli rzeczywiście ktoś grzeszy, to nie znaczy, że jest ode mnie gorszy.
Jest gorszy w tym sensie, że popełnia ten grzech, a ja tego grzechu nie popełniam. Ale on jako człowiek, jako osoba nie jest gorszy, nie jest mniej wart szacunku czy, czy miłości. Pycha przejawia się w tym, że kimś, z kogoś szydzimy, kogoś wyśmiewamy. Szczególnie jeżeli zdarza nam się żartować z czyichś cech, które są jakby niezależne od kogoś. Wyśmiewamy kogoś dlatego, że po prostu taki jest i on nie ma wpływu na to, jaki jest. Przejawem pychy będzie też to, kiedy właśnie mówimy źle o innych po to, żeby siebie dowartościować, żeby pokazać, że ja jestem kimś, więc muszę innym udowodnić, że są do niczego. Muszę pokazać, że ten ktoś jest ode mnie gorszy po to, żeby poczuć się kimś. Bo bez tego być może czuję się nikim, czuję się bezwartościowy. Nie potrafię siebie przyjąć, jeżeli nie mam kogoś, kto będzie niżej, nie? Niżej ode mnie, kto będzie w moim mniemaniu w czymś ode mnie gorszy. To będzie też no, takie nieszanowanie zdania innych, czy w ogóle niesłuchanie innych. To też jest przejaw pychy. Ja wiem lepiej, ja wiem najlepiej, ja jestem najmądrzejszy. Mam prawo mieć swoje zdanie, mam prawo mieć rację i mogę się z kimś nie zgadzać. Ale to nie znaczy, że mam prawo nie słuchać, nie wysłuchiwać drugiego człowieka. Nie dać komuś dojść do głosu, bo co ty tam wiesz, co ty tam możesz powiedzieć, wszyscy mnie mają, tak, mnie mają słuchać. Nieszanowanie zdania innych, nieszanowanie drugiego człowieka, właśnie niewsłuchiwanie się w to, co drugi ma do powiedzenia, do przekazania. Przejawem pychy będzie też, tutaj przejdźmy już do takiej relacji z samym sobą może, takie przekonanie, wewnętrzne przekonanie, ja się nigdy nie mylę, ja nigdy nie popełniam błędów, albo dalej, ja nie mam prawa popełnić błędu. Nie dawanie sobie prawa do błędu. Nie dawanie sobie prawa do porażki. Taki też w pewien sposób perfekcjonizm. Szczególnie myślę księża, siostry zakonne, nauczyciele, rodzice, ci, którzy ze względu na swoje powołanie mają jakby tak trochę narzucone to, żeby innych pouczać, żeby innym wskazywać drogę, żeby innym coś tłumaczyć. Szczególnie jesteśmy narażeni na to, żeby żyć w takim przekonaniu, że nie mamy prawa się pomylić, że nie mamy prawa czegoś nie wiedzieć albo coś źle w niewłaściwy sposób przekazać. Więc przejawem pychy będzie nie dawanie sobie prawa do błędu. Przejawem pychy będzie ostre, zbyt ostre karcenie siebie za porażki. To znaczy takie żal, za, żal, że coś złego zrobiliśmy, ale nie dlatego, że żałuję, że kogoś skrzywdziłem. Żałuję, że przez grzech ciężki zerwałem relację z Bogiem. Ale karcę siebie za to, że, że jestem zły, jestem niedobry. Jak ja mogłem tak postąpić? Odrzucam siebie w ogóle. Gardzę sobą.
Bo muszę być idealny, żeby siebie kochać, żeby siebie przyjąć. Przejawem pychy będzie zbytnie karcenie siebie, gardzenie sobą, kiedy popełnimy coś, kiedy popełnimy jakąś porażkę. Lęk przed porażką, wycofywanie się. Jeżeli wiem, że z czymś mogę sobie nie poradzić, albo jeżeli wiem, że zrobię coś, ale nie tak dobrze jak ktoś inny, to w ogóle tego nie zrobię. To też przejaw pychy. Na przykład osoby, które śpiewają. Ktoś śpiewa, wi- wiadomo, ma słuch muzyczny, ma też taką odwagę, żeby, żeby coś głośno zaśpiewać, ale w kościele powie, ja psalmu nie śpiewam, bo inni śpiewają lepiej. I to może być prawda. Może być prawdą, że ktoś inny zaśpiewałby czyściej, że ktoś inny zaśpiewałby spokojniejszym głosem, bez, bez drżenia głosu spowodowanego jeszcze takim może brakiem pewności siebie. Ale przejawem pychy będzie to, że nie, jeżeli jesteśmy w stanie to wykonać, że tego w ogóle nie zrobimy. Nie zrobię tego, bo ktoś inny będzie w tym lepszy. Ja jestem w tym dobry, ale ktoś jest lepszy. Jestem dobry, ale niewystarczająco dobry. O tak. To będzie właśnie przejaw, przejaw pychy. Nie zrobię tego, bo może mi się coś nie udać, bo co inni pomyślą o mnie. Unikanie działania, kiedy fałszywie, to ważne, fałszywie mówię, ja się do tego nie nadaję. A tak naprawdę to wynika z lęku przed oceną. Pycha przejawia się też w takiej samowystarczalności. Nie potrzebuję nikogo, nie potrzebuję niczyjej pomocy. Ja będę innym pomagał, ale pomocy nie przyjmę. Nieprzyjmowanie pomocy, wsparcia jest przejawem pychy. Samowystarczalność jest przejawem pychy. Takie właśnie ja. Ja sobie poradzę, ja nie potrzebuję. Ja będę służył, niech inni mnie chwalą, niech inni mi dziękują za to, że ja im służę, niech inni będą mi wdzięczni, ale ja nie przyjmę, bo będę się czuł zobowiązany. Nie przyjmę od kogoś pomocy, bo, bo to stawia mnie jakby trochę, nie? Stawiam siebie wtedy w roli kogoś, kogoś trochę gorszego, kogoś słabszego, a, a przecież nie mogę, przecież zawsze sam muszę sobie radzić. Taka postawa również jest przejawem pychy. Pyszna też jest tutaj wobec Boga postawa ta szatańska, to szatańskie non serviam, nie będę służył. Szatan zbuntował się przeciwko Bogu, bo powiedział nie będę służył. Nie będę służył Bogu, ale też mówi, mówi się o tym, że szatan zbuntował się przeciwko służbie człowiekowi. Aniołowie zostali stworzeni przez Boga po to, żeby służyć nam jako ludziom. Aniołowie są doskonalsi od nas. I szatan jako osoba, istota wobec człowieka jakby doskonała, stwierdził, nie będę służył komuś, kto jest niedoskonały, kto jest tak ułomny jak człowiek.
Dlaczego tak? Dlaczego ja mam służyć? Dlaczego ja mam cierpieć? Dlaczego ja mam się wysilać dla kogoś, kto jest ode mnie gorszy? Kto popełnia błędy? Dlaczego ja mam służyć komuś, kto grzeszy? Dlaczego ja mam służyć komuś, kto nie jest tak święty, tak doskonały jak ja? Yy, właśnie postawa takiego buntu również wynika, wynika z pychy, jest przejawem pychy. Pychą będzie też stawianie siebie w roli Boga, stawianie siebie ponad Boga, mówienie Bogu, co ma robić. Na przykład takie stwierdzenie, które gdzieś ostatnio, może dlatego, że w czasie kolędy gdzieś ten temat czasami wraca, takie stwierdzenie: Bogu starość się nie udała. Bogu nie udała się starość. Bogu coś nie wyszło, bo rodzą się chore dzieci. I z całym szacunkiem podchodzę tutaj do, do osób cierpiących, do też takiego często braku zrozumienia dla cierpienia, dla tej tajemnicy cierpienia i tego, że, że tutaj, znaczy nie chcę tego zbanalizować jakoś tak, nie? Ale, ale tutaj chodzi o taki bunt wobec Pana Boga i mówienie: Boże, ja bym świat stworzył lepiej. Bo ja bym świat stworzył tak, żeby dzieci niepełnosprawne się w ogóle nie rodziły. A tak, żeby ten świat udoskonalić, ulepszyć, to wprowadźmy aborcję. Nie pozwólmy takim dzieciom się rodzić i nam będzie się lepiej żyło w tym świecie, bo to będzie świat po naszemu. Bez chorych, bez cierpiących, bez w jakiś sposób niepełnosprawnych, bez tych, którzy intelektualnie są mniej sprawni niż my i, i tak dalej. To oczywiście przykład i nie chcę tutaj wchodzić w temat w ogóle tajemnicy cierpienia, ale, ale zobaczmy, że tutaj też są to przestrzenie, w których w nas może się przejawiać pycha. Możemy się nie zgadzać, możemy nie rozumieć, ale nie mamy prawa się buntować w sposób taki właśnie pyszny, po prostu sprzeciwiać się, sprzeciwiać się Bogu, odrzucać Boga, bo nie jest taki, jakim my chcielibyśmy, żeby był. Tak swoją drogą jest takie powiedzenie, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, a dzisiaj, po tylu latach istnienia, to człowiek stara się stworzyć sobie Boga na swój obraz i na swoje podobieństwo. Wracając do tematu pychy. Bardzo ważne, czym pycha nie jest? To, co teraz wymienię, to są pewne rzeczy, które same w sobie nie są pychą, chociaż bywa, że je za pyszne uważamy. To nie będą przejawy pychy, ale każda z tych postaw może być, tak jak powiedzieliśmy, skażona pychą. Wszystko zależy od naszych, powiedzmy, intencji, motywacji. Więc pycha to nie jest realne widzenie swoich zalet. Jeżeli ja widzę, że jestem w czymś dobry, jeżeli potrafię powiedzieć, słuchaj, może ja to zrobię, bo, bo dobrze się w tym czuję, bo wiem, jak to zrobić, bo mam w tym doświadczenie, to nie jest pycha.
Pycha to nie jest mówienie prawdy o sobie, dobrej, pozytywnej prawdy o sobie, jeżeli nie poniżam przy tym innych. Jeżeli nie robię tego po to, żeby mnie chwalono, ale po prostu po to, żeby pewną prawdę nazwać. Pycha to nie jest wyrażanie swojego zdania. Jeżeli w towarzystwie powiem, ja się z tym nie zgadzam, ja uważam inaczej, to nie jest przejaw pychy czy zarozumiałości z naszej strony. Mamy prawo mieć swoje zdanie. To w jaki sposób to wypowiemy, w jaki sposób traktujemy tych, którzy się z nami nie zgadzają, może już y, wskazywać jakby tutaj, no nie, na, na, na pychę. Pychą nie jest to, kiedy kogoś upominamy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy do tego powołani. Mamy prawo zło nazywać złem, dobro nazywać dobrem. Jeżeli robimy to z szacunkiem, jeżeli robimy to w sposób odpowiedni i wtedy, kiedy powinniśmy to robić. Nie zawsze upominanie kogoś będzie przejawem pychy czy zarozumiałości. I tak samo zajmowanie pewnych stanowisk, stanowisk w kościele, stanowisk w państwie, w pracy. To, że ktoś chce być dyrektorem, że ktoś chce być burmistrzem, że ktoś chce być liderem wspólnoty, to nie, nie musi być przejaw pychy. Samo w sobie to nie jest przejawem pychy. Jeżeli chcę tego stanowiska dlatego, bo chcę w ten sposób służyć, bo też widzę swoje słabe strony, swoje mocne strony i mam wrażenie, że sobie bym z tym poradził, to nie jest przejaw pychy. Pychą będzie, jeżeli będę to robił po to, żeby innymi rządzić, innymi kierować się, wywyższać, coś sobie udowodnić. E, tak. I teraz y, przejdźmy do drugiej części, czyli części agere contra, czyli jaką cnotę w takim razie, jaka cnota jest przeciwieństwem pychy? Pokora. I zaraz powiemy, czym jest pokora, króciutko i króciutko, czym nie jest, bo w niektórych wspólnotach religijnych tutaj doszło też w pewnym momencie do takiego troszeczkę zafałszowanego pokazywania tego, czym jest pokora. W ogóle w naszej religijności, czy nawet w takiej codzienności często tutaj mamy problem. Czym jest pokora? To po pierwsze uznanie o sobie prawdy, znajomość siebie, swoich mocnych i słabych stron i swojej przeciętności. W pewnych rzeczach jestem bardzo dobry, może nawet wybitny, w pewnych jestem dobry, w wielu jestem przeciętny, średni, w niektórych jestem słaby, w innych jestem bardzo słaby, z czymś być może w ogóle sobie nie radzę. A może jestem taki po prostu średni i w tym jestem dobry, w tym jestem słaby. Znajomość siebie. Jestem niepowtarzalny, jestem wyjątkowy, jestem inny. Mam mniej albo więcej mocnych, słabych stron. Nie muszę się z nikim porównywać. Ja znam siebie, wiem jaki jestem i to akceptuję. Akceptuję też swoją przeciętność w pewnych przestrzeniach.
Pokora to jest bycie prawdziwym, pokazywanie prawdy o sobie. Jeżeli potrafię śpiewać i mnie poproszą, zaśpiewaj, to ja zaśpiewam. Ze świadomością tego, że być może trochę zafałszuję, bo nie mam słuchu doskonałego, że być może głos mi będzie drżał, bo, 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 bo gdzieś się stresuję śpiewając. Znam siebie, wiem, że taki jestem, zrobię to, będę w ten sposób służył. Czym jest też pokora? Jest, kiedy trzeba, odmawianiem. Jeżeli z czymś sobie zupełnie nie radzę, na przykład w ogóle nie potrafię grać w piłkę, a powiedzą mi, że mam zagrać w drużynie, no to jeżeli jestem pokorny, to powiem, słuchajcie, ja naprawdę nie potrafię. Nigdy nie grałem w piłkę. Albo bardzo tego nie lubię. Nie? Więc kiedy trzeba, to też odmawianie. Pokora to jest podejmowanie ryzyka w działaniach właśnie, czyli zgoda na to, że zrobię coś, co może mi nie wyjść. Pokora to jest przyjmowanie krytyki na swój temat z wdzięcznością, bo okej, dobrze jest usłyszeć też o sobie prawdę, tą taką trudną, negatywną. Pokora to nie jest takie bezkrytyczne przyjmowanie krytyki, ale przyjmowanie też dla takiej refleksji, żeby siebie poznać. Ktoś mnie tak widzi, więc zastanowię się, może ma rację, może nie. I tak samo z pochwałami. Pokora to jest przyjmowanie pochwał, ale znów nie w sposób taki bezkrytyczny. Ale przyjmuję to jako pewną informację zwrotną na swój temat i sam podejmuję refleksję, czy to jest prawda, czy nie, czy się z tym zgadzam, czy się z tym nie zgadzam. I przyjmuję siebie takiego, jakim w tym momencie jestem. Pokora to postawa służby, to gotowość do tego, żeby podjąć jakieś zadania, które są mniej doceniane, mniej szanowane. Jeżeli mam do wyboru coś, co będzie bardzo chwalone i docenione i coś, co będzie niezauważone, jeżeli jestem pokorny, to, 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 to jestem w stanie wybrać to, co nie będzie w ogóle zauważone. A tą funkcję taką bardziej zaszczytną odstąpię komuś. Mam wybór, więc, więc wybiorę to, bo, bo znam swoją wartość, nie muszę się dowartościowywać czyimś kosztem. Niech ktoś inny zostanie tak pochwalony, doceniony, niech ktoś inny w tym się zrealizuje, jeżeli jest akurat taka możliwość. A ja mogę zająć się czymś, właśnie czymś bardziej, czymś mniej, mniej zaszczytnym. I pokora to jest też takie stawianie siebie na równi z innymi. Nie, że jestem najlepszy, nie, że jestem lepszy, bardziej wartościowy. Nie też, że jestem do niczego. Do niczego się nadaję, jestem gorszy, jestem najgorszy. Jestem tak samo wartościowy jak, jak każdy człowiek. Szanuję siebie, kocham siebie. Tak samo jak kocham drugiego, tak samo kocham samego siebie. Nie muszę nikomu niczego udowadniać, nie muszę też sobie niczego udowadniać, ani że jestem lepszy, ani że jestem gorszy.
I w związku z tym, czym pokora nie jest? Myślę, niezwykle ważne. Czym nie jest? Pokora to nie jest mówienie o sobie tylko źle. To nie jest tak, że kto więcej o sobie mówi negatywnie, ten jest bardziej pokorny. Pokora to nie jest poniżanie siebie, to nie jest pogardzanie sobą. To nie jest mówienie o sobie, jestem do niczego, jestem beznadziejny. To nie jest unikanie odpowiedzialności. Tak jak już mówiliśmy, unikanie odpowiedzialności może wynikać z pychy. Ja mówię, bo ja się nie nadaję, więc ja nic nie będę robił, ja się wycofuję, a tak naprawdę nie robię tego, bo boję się, że ktoś mnie oceni, że ktoś mnie skrytykuje, że coś mi nie wyjdzie. Pokora to nie jest też takie ukrywanie się. Człowiek pokorny, kiedy trzeba, zajmie ostatnie miejsce. Człowiek pokorny, kiedy trzeba, zajmie pierwsze miejsce. Kiedy trzeba, człowiek pokorny, tak jak Dawid. Dawid, który walczył z Goliatem. Dawid był niezwykle pokorny, ale wyszedł przed szereg. Stanął naprzeciw Goliatowi i jeszcze powiedział: ja staję przed tobą w mocy jedynego Boga, bo wierzę, że Bóg jest ze mną. Niezwykła pokora i odwaga. Pokora, która dała Dawidowi odwagę do tego, żeby właśnie wyjść przed szereg i zrobić to, czego nikt inny nie był w stanie zrobić, czego wszyscy się bali. Pokora to nie jest niewyrażanie swojego zdania. Czasami jesteśmy zobowiązani do tego, żeby swoje zdanie wyrazić, żeby wyrazić jakiś sprzeciw. I pokora jest wtedy, kiedy potrafię właśnie powiedzieć, że się z czymś nie zgadzam, że się na coś nie godzę. Pokorą nie jest też odrzucanie pochwał, zaprzeczanie pochwałom. Kiedy ktoś mnie chwali i, i ma rację, to człowiek pokorny potrafi powiedzieć dziękuję, przyjmuję to. Potrafi się uśmiechnąć, potrafi poczuć zadowolenie z siebie, potrafi poczuć dumę z siebie, człowiek pokorny. No właśnie i to bardzo ważne, myślę, tak na koniec podsumowanie, żeby w sposób świadomy podjąć też taką pracę nad sobą polegającą na uniżaniu się. Jezus mówi, kto się uniży, będzie wywyższony. Ale trzeba najpierw poznać swoją wartość. Trzeba siebie pokochać, odkryć swoją wartość. Jestem cenny, jestem wartościowy, jestem kimś. Coś znaczę. W tym jestem dobry. Dopiero wtedy możemy pokornie z pewnych zaszczytów, powiedzmy, rezygnować. Jeżeli człowiek nie ma poczucia własnej wartości, to takie poniżanie siebie i mówienie, że jestem do niczego, nie jest żadną pokorą. Bo to jest ciągłe trwanie gdzieś tam na dnie, takie można powiedzieć kopanie leżącego. Żeby człowiek mógł być pokorny w sposób świadomy, czasami uniżając siebie, rezygnując z pewnych zaszczytów, najpierw musi poznać swoją wartość, dopiero wtedy to będzie miało taką wartość zasługującą. Mam nadzieję, że rozumiemy, o co chodzi.
Więc skąd się bierze pokora? Źródłem pokory jest przede wszystkim doświadczenie miłości, pokochanie siebie. Człowiek pokorny to taki, który siebie kocha, który jest ze sobą pogodzony, który sobie wybaczył, który pogodził się z tym, że jest taki, jaki jest. Człowiek pokorny to taki, który przyjmuje miłość od Boga. Człowiek pokorny to nie taki, który mówi, ja nie zasługuję, żeby Bóg mnie kochał. Bóg na pewno nie wysłucha mojej modlitwy, niech ktoś inny się modli, bo, bo, bo ja to nie dam rady. Nie, człowiek pokorny przyjmuje miłość. Przyjmuje miłość od Boga. Wierzy w to, że Bóg widzi w nim jakąś wartość, nawet jeżeli on sam w sobie tego w tym momencie nie widzi. I człowiek pokorny przyjmuje miłość od ludzi. Paradoks, praca nad tym, żeby stać się pokornym, polega na tym, żeby siebie pokochać, a żeby siebie pokochać, bardzo nam w tym pomaga przyjmowanie miłości, przyjmowanie docenienia. Myślę, że szczególnie bardzo w byciu pokornym pomaga to, kiedy pozwalamy sobie na błędy i doświadczamy tego, że z tymi błędami jesteśmy kochani, że z porażkami jesteśmy przyjmowani. I pokora bierze się stąd, że godzę się na to, co mi nie pasuje. Nie wszystko musi być po mojemu. Ktoś może się mylić, ja mogę się mylić. Nie wszystko będzie po mojemu. Święty Ignacy podaje też pewne stopnie, stopnie pokory, ale to na razie zostawmy. Myślę, zostańmy na tym, o czym powiedzieliśmy, na tym takim bardziej może przyziemnym spojrzeniu na to, czym jest pycha, czym jest pokora, ponieważ często przejawem naszej pychy jest to, że chcielibyśmy od razu być na najwyższym poziomie duchowym. Przejawem pychy jest to, że uciekamy od konfrontacji z naszą cielesnością, z tym, co w nas przyziemne, w tym, co w nas takie bardzo ludzkie. Uciekamy od tego w jakąś taką duchowość oderwaną od, od rzeczywistości. I na zakończenie jeszcze jedna taka anegdotka z życia świętego Ignacego. Też myślę przykład niezwykłej pokory Ignacego. Ignacy w momencie, kiedy miał, kiedy w czasie wojny został, został ranny w czasie walki, leżał w łóżku na rekonwalescencji, nie miał nic do czytania, więc zaczął czytać Pismo Święte i Żywoty Świętych. I kiedy czytał Żywoty Świętych, czytał na przykład świętego Franciszka, czytał o świętym Dominiku, to y, rodziło się w nim takie, takie przekonanie, że chce ich naśladować, chce być taki jak oni. Ale co ciekawe, Ignacy potrafił powiedzieć, że w tym i w tym ja chcę być od nich lepszy. Ignacy, który był człowiekiem pokornym, który miał świadomość tego, kim jest wobec Boga, miał świadomość własnych grzechów, własnych słabości, Potrafił w sposób taki realny spojrzeć, że w tym mógłbym i chciałbym być lepszy, ale nie po to, żeby udowodnić temu komuś, że jest gorszy. Ale święty Ignacy zawsze powtarzał, dla większej chwały Bożej. Dla większej chwały Bożej zaryzykuję, będę bardziej ubogi niż święty Franciszek. Dla większej chwały Bożej zaryzykuję i będę naśladował świętego Dominika, ale w tym postaram się zrobić to jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze bardziej. Więc niech ten przykład, przykład Ignacego też gdzieś w nas pracuje, żebyśmy zobaczyli, że pokora, pokora nie oznacza pozbawienia się wielkich, wspaniałych pragnień. Pokora nie oznacza, że nie chcę być kimś, kimś wielkim, ale wielkim w znaczeniu właśnie, wielkim na chwałę Bożą, wielkim dla rozszerzania Królestwa Bożego. Ale jednocześnie, jeżeli bardziej się przyczyni do, do chwały Bożej moja małość, moja skrytość, moje porażki, to, to tak samo się na to godzę. Jestem gotowy na wszystko. Na zmartwychwstanie i na ukrzyżowanie, już tak odnosząc się do, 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 do życia Jezusa. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Życzę owocnego miesiąca. Zapraszam za miesiąc na w takie wspólne przyjrzenie się kolejnemu grzechowi głównemu, też kolejnej cnocie, która będzie mu przeciwna. Przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże!